Stacja zdrowie.
Tu Stacja Zdrowie.
Tu stacja zdrowie.
Witam, z tej strony Damian, ze mną jest Przemek.
Przemek Karolkiewicz.
Dokładnie tak. Powiedz mi, Przemku, jak się czujesz?
Fantastycznie. Lepiej być nie może.
Czyli w takim razie możemy już nasz odcinek kończyć, jak się czujesz dobrze.
Niekoniecznie.
A dlaczego?
Bo ja się czuję dobrze, a co nie oznacza, że inni się czują równie dobrze.
Czyli myślisz o naszych słuchaczach.
Zawsze. Każdego dnia.
Powiedz mi, no to jeśli tak o nich myślisz, to powiedz mi, co naszemu słuchaczowi może dolegać i o czym chciałby dzisiaj posłuchać?
Problemów jest tyle i z tej całej masy problemów wybraliśmy kolejny, czyli bóle pleców.
Bóle pleców. Taki temat ogólnikowy, bym powiedział.
Bardzo, bardzo ogólnikowy. Natomiast najczęściej bóle pleców to są te, które są na samym dole pleców, czyli tak zwany odcinek lędźwiowo-krzyżowy.
A o rozgrzewaniu odcinka lędźwiowego wspominaliśmy w odcinku pierwszym. Zalecamy, no bo jeśli nie słuchaliście, to prosimy, żebyście przesłuchali, bo dużo ciekawych informacji tam można się dowiedzieć. Czyż nie?
Oczywiście. Więc odcinek lędźwiowo-krzyżowy jest według statystyk najbardziej problematycznym odcinkiem w całym naszym kręgosłupie. Jakby z tego względu, że przynosi najwięcej obciążeń, które każdego dnia jemu nakładamy. I czasem może się okazać, że najprostsze na świecie udźwignięcie mleka albo kartonu mleka z podłogi, czy z laktozą, czy bez laktozy, to może się okazać, że już w takiej pozycji zostaniemy pochylonej.
Rozumiem. A chciałem tylko dodać naszym słuchaczom, tym, którzy nie wiedzą, którzy nie są z nami od początku, że w odcinku pierwszym poruszyliśmy temat rozgrzewki, między innymi odcinka lędźwiowego. Więc zapraszamy, jeśli nie słuchaliście, do powrotu do odcinka pierwszego. No dobrze, schylamy się po ten karton mleka, bez laktozy. Czy to ma, powiedz mi, Przemku, jakieś znaczenie?
Czy się schylamy, czy po karton?
Nie, czy karton jest z laktozą, czy mleko jest z laktozą, czy bez?
Nie ma to najmniejszego znaczenia. Ewentualnie znaczenie ma to
A dla naszego zdrowia, czy pijemy mleko z laktozą, czy bez?
tak. Jeżeli cierpimy na celiaklię albo w ogóle na zaburzenia trawienia, dobrze jest skorzystać z mleka bez laktozy, bądź udać się do specjalisty i do dietetyka, aby nauczyć nasz organizm odpowiedniego trawienia. Wracając do odcinka lędźwiowo-krzyżowego, Nieważne, czy jest to mleko z laktozą, czy bez laktozy, drogi Damianie. Natomiast ważne jest to, w jaki sposób się schylamy i czy będziemy chcieli podnieść jeden karton z mlekiem, czy całą zgrzewkę. To też ma swoje tutaj pewne prawa, mogą zachodzić.
To prosta matematyka i fizyka. Ale powiedz mi, jak należy zapobiegać takim bólom? Bólom kręgosłupa, bo od tego zaczęliśmy dzisiejszy odcinek.
Nauczyć się <clears throat> ergonomii chodzenia, ergonomii pracy, ergonomii życia. Czyli ergonomii, czyli nic innego jak prawidłowego dostosowywania swojego ciała do panujących warunków otoczenia. W skrócie. Więc nasz odcinek lędźwiowo-krzyżowy, czyli te wszystkie kręgi, które mamy właśnie na tej wysokości, tej dolnej, czasem bardzo mocno krzyczą, manifestują to poprzez ból. I myślę, że niejednokrotnie już was tutaj, drodzy słuchacze, was ten odcinek potrafił boleć nieraz. I być może też się zdarzyło tak, że czekaliście, aż ten ból po prostu sam zniknie. Więc czekaliście i prawdopodobnie ten ból jakby ręką odjął, znikł i jakby go nie było. Natomiast nie oznacza to, że problem, który tam tkwi, też zniknął. Kiedy przynajmniej kilka razy będziemy czuć całodzienny ból czy kilkudniowy ból takiego kręgosłupa, już warto jest tutaj rozeznać się w sprawie tutaj swojego stanu kręgosłupa. Fajnie, aby tu został zlecony badanie obrazowe, rentgen bądź rezonans magnetyczny, który też pozwoli na dokładniejszą analizę stanu tego odcinka lędźwiowo-krzyżowego. Natomiast tu twoje pytanie było, jak zapobiegać. Zapobieganie jest poprzez po pierwsze ruch, ale również poprzez aktywację naszych mięśni stabilizujących nasze ciało. Bo na pewno część z Was myślę, że wykonuje pracę fizyczną i nie skupiamy się w takiej pracy fizycznej nad pozycjami, w której jakby wykonujemy swoją pracę. I czasem się zdarza, że w pracy niekoniecznie jeszcze czujemy ból, natomiast po powrocie do domu, kiedy siadamy na kanapie, na fotelu, chcemy sobie odpocząć, może włączamy telewizję, odczuwamy ból. Wtedy już jakby to są pierwsze takie aspekty problemów tego odcinka, więc to już jest taki czas, kiedy warto udać się do terapeuty w celu pomocy z tym odcinkiem. Być może udać się do lekarza, aby rozeznać się i zanalizować tutaj ten problem, ale przede wszystkim odpowiedni ruch.
Rozumiem, Przemku. Wspominałeś o osobach, że część naszych słuchaczy zapewne pracuje fizycznie.
Zapewne masz rację, ale wydaje mi się, że również osoby, które pracują w różnych korporacjach, czyli tak, za tak zwanym biurkiem, również cierpią na ból kręgosłupa. I jak pomóc im?
Tak, i to jest to, co tutaj wspomniałeś, właśnie takie myślenie, że osoby, które siedzą gdzieś za komputerem 8, 10, a czasem 12 godzin, nie wykonują pracy fizycznej, bo wykonują statyczną, ale wykonują. Pamiętam, że raz mój nauczyciel od fizyki powiedział mi taką jedną tezę, że siedzenie to też jest praca i jakby z tym się zgadzam, bo nasze ciało nawet kiedy siedzimy i pracujemy przed komputerem, wykonuje całą masę pracy, ponieważ musi nas utrzymać w tej odpowiedniej pozycji przez kilka ładnych godzin, przez co, albo co się wiąże z nadmiernie napinanymi mięśniami i w konsekwencji takie osoby biurowe, właśnie korporacyjne, osoby może gdzieś w urzędach, często skarżą się po prostu na bóle takie napięciowe, na bóle właśnie głowy, na bóle właśnie pleców, na drętwienie kończyn. Jest to bardzo często spotykane, więc jakby nie ma tak, że <clears throat> praca stricte fizyczna jest bardziej obciążająca od tej pracy siedzącej, ponieważ na swój sposób każda praca jest podobnie wyczerpująca. Może praca fizyczna bardziej jakby męczy nasze ciało, oczywiście, że się czujemy fizycznie zmęczeni, natomiast praca siedząca męczy zarówno psychicznie, ale również fizycznie. Więc tam te problemy nam się rozkładają trochę inaczej. Natomiast czy pracujemy z jakimś może ciężarem, nie wiem, może ktoś pracuje na magazynie, dźwiga ciężkie rzeczy, a może właśnie ktoś pracuje w urzędzie i siedzi po prostu przed komputerem i cały czas po prostu patrzy się w jeden punkt monitora i jakby te dwa sposoby pracy męczą podobnie a nasze ciało. Natomiast czy pracujemy tak, czy pracujemy tak, powinniśmy zadbać o swoje ciało i zadbać właśnie o swój kręgosłup, bo mówi się, że od kręgosłupa jest bardzo dużo chorób i jakby bardzo dużo jest w tym prawdy. Natomiast może nie wszystkie choroby są od kręgosłupa, natomiast znaczna część tak. Dlatego warto jest dbać o swój kręgosłup, a zadbać jest warto właśnie, tak jak wspomniałem trochę na początku, o mięśnie stabilizujące nasze ciało i aby odciążyć nasz kręgosłup.
Kiedy mamy może jakiekolwiek problemy w naszym brzuchu, może się okazać, że nasz odcinek lędźwiowo-krzyżowy będzie wtedy nadmiernie przeciążany właśnie w takich sytuacjach, kiedy mamy coś dźwignąć, mamy coś podnieść, mamy nawet wstać, mamy może wejść po schodach. Więc kiedy mięśnie, które są w pobliżu naszego kręgosłupa, nie będą działać prawidłowo, wtedy możemy oczywiście spodziewać się tego, że ten nasz kręgosłup będzie częściej nas bolał i bolał coraz bardziej.
Mhm, rozumiem. To teraz wiesz, co mam na ciebie, Przemku?
Wiem, ciężką zagadkę, podchwytliwą.
A, zagadka tak. Już mnie dobrze znasz. Mam nadzieję, że nasi słuchacze też nas dobrze znają. Dlatego mam pytanie. Bo mówisz o pracy siedzącej, mówisz o pracy fizycznej, czyli siedzimy, stoimy. A dlaczego w wielu przypadkach, kiedy jesteśmy chorzy, ciężko chorzy, no może nie ciężko chorzy, ale jesteśmy tak, że nie możemy zbytnio wychodzić z łóżka, no bo musimy się wyleczyć. Dlaczego wtedy też nas boli strasznie kręgosłup?
Mhm. Myślałem, że dasz jakieś trudniejsze pytanie. No ale dobra. No ale wracając. Jeżeli mamy grypę, mamy wielką temperaturę 37,2, to zwłaszcza u mężczyzn, kiedy jesteśmy już śmiertelnie chorzy i leżymy i nie wiem, przez tydzień sobie leżymy albo przez kilka dni i zaczynają nas boleć plecy, kręgosłup, mięśnie. Może oczywiście być to ból mięśniowy pochodzenia właśnie tutaj, pochodzenia z grypy bądź z przeziębienia, natomiast po większości jest to ból wzięty się z tego, że się nie ruszamy, ponieważ nasze ciało zostało stworzone do ruchu i nasze ciało w dzisiejszym świecie jakby coraz mniej się rusza, bo tutaj właśnie ta praca korporacyjna, właśnie ta praca biurowa, cywilizacja jakby właśnie idzie w tą stronę, że coraz więcej elektroniki, komputer. Jesteśmy po prostu cały czas wręcz przyklejeni do telefonu, do komputera. I w konsekwencji braku aktywności fizycznej zaczyna nas boleć kręgosłup, <clears throat> czy po prostu plecy. I czy właśnie jesteśmy chorzy, a przez tydzień po prostu leżymy i mogłoby się nam właśnie wydawać, że no przecież całe ciało moje odpoczywa. Ale właśnie tak nie jest, ponieważ całe ciało może moje odpoczywa, ale moje tkanki nie mają odpowiedniej ilości ruchu. I wtedy jakby nasze ciało się buntuje, ponieważ na domiar ewolucji nasze ciało właśnie zostało stworzone do różnych form aktywności.
Mhm. Dziękuję. Tak jak wspominałem już w pierwszym odcinku rozmawialiśmy o rozgrzewce. Powiedz mi właśnie, Przemku, odnośnie kręgosłupa i aktywności sportowej. Jak dbać o kręgosłup przed i po i w trakcie naszej aktywności sportowej? Mam tu na myśli zarówno gry zespołowe, bieganie, ale również ćwiczenia na siłowni.
Mhm.
Myślę, że tutaj <clears throat> dobrze jest sobie podzielić te bóle kręgosłupa. Przede wszystkim dowiedzieć się, dlaczego ten nasz kręgosłup nas boli. Dojść do tej przyczyny. Jeżeli już poznamy te przyczyny, bądź przyczynę.
Przepraszam, Przemku, że ci przerwę, ale na początku chciałem, żebyś mi odpowiedział, nie boli nas jeszcze, ale chcemy zapobiegać, żeby zapobieganie.
Aha, zapobiegać.
Na razie jesteśmy na etapie zapobiegania, później możesz to jakby co, jak nas boli, nie?
<clears throat> Jeżeli nas jeszcze nie boli i chcemy, żeby już tak pozostało, to wszelkiej maści aktywność będzie fantastyczna dla naszego ciała. Poprzez bieganie, jazdę na rowerze, pływanie, skakanie jak najbardziej też jest bardzo fajną czynnością, aby wzmacniać tutaj nasze krążki międzykręgowe naszego kręgosłupa, ale przede wszystkim właśnie skupianie się na wzmacnianiu mięśni takich jak mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, mięśnie ud, które w konsekwencji późniejszego naszego życia będą nam pomagały w odciążaniu kręgosłupa.
Mhm. A załóżmy, że mamy takiego kolegę. Ma on 24 lata i zamierza przypakować na siłownię, jak to się mówi kolokwialnie. No i jak ma przygotować ten swój kręgosłup na takie ćwiczenia już bardziej intensywne, takie siłowe, żeby po prostu po jednej wizycie na siłowni nie stać się w przyszłości kaleką.
No, to jest ważne pytanie, ale też takie pytanie kierowałbym do osób jeszcze młodszych, którzy gdzieś tam w wieku nawet 16 czy 17 lat zaczynają też takie swoje pierwsze podrygi na siłowni. I w przeważającej części, co najlepszego można dla siebie zrobić, to to, aby zawsze dopasować swoje możliwości, niekoniecznie wykonywać wszystko na 100% na samym początku. Jeżeli będziemy dawać z siebie 100% już od samego początku, może to się skończyć źle. Na samym początku, jeżeli nie mamy jeszcze pewnych nawyków odpowiednich wyrobionych pod kątem technicznego może podnoszenia ciężarów, pod kątem technicznego wykonywania danych ćwiczeń, możemy sobie zrobić większą krzywdę niż będzie z tego pożytku. Dlatego dobrze jest pójść na taką salę, gdzie jest siłownia, nawet poprosić trenera personalnego, który myślę, że w dzisiejszych czasach jest bardzo popularną osobą w takich miejscach, aby nauczył nas poprawnego wykonywania ćwiczeń. Od tego jest warto zacząć i nigdy na początku nie powinniśmy brać maksimum swoich możliwości. Myślę, że nasze ciało, czy też trener personalny tu nam podpowie, ile ciężaru albo ile procent powinniśmy zawsze podnosić, aby móc iść wzwyż, a nie sobie przeszkadzać w swoim zdrowiu, utrudniać sobie, ale chociażby takim jednym takim ćwiczeniem, które często się słyszy o tym, że potem się stają się problemy, to jest tak zwany martwy ciąg. I nie wiem, czy oglądałeś filmiki na YouTubie, jak co niektórzy...
Czy powiem ci martwy ciąg, to mi się kojarzy tytuł horroru klasy B. Czy o to chodzi?
Nie.
No to kontynuuj.
Nie, martwy ciąg to jakby no, ćwiczenie, które polega na podniesieniu większego ciężaru z podłogi na pozycji, tak w skrócie, pochylenia się. Więc z tej pozycji musimy wyjść, aby podnieść ciężar wyżej, ponad pozycję kolan. Jakby w tej pozycji, kiedy chcemy rozpocząć dźwiganie, często nie skupiamy się na tym, jak jest ułożone nasze ciało, jak jest ułożony nasz kręgosłup, tylko skupiamy się tylko na jednym celu – podnieść ciężar. I to jest z jednej strony fajnie, ponieważ mamy jakiś określony cel, natomiast szkoda, że nie dbamy o tą swoją pozycję. Nie dbamy o to, w jaki sposób to nasze ciało powinno być ułożone odpowiednio.
Rozumiem. Teraz już wiem, czym jest martwy ciąg. Mam nadzieję, że nasi słuchacze również. Ponieważ jakiś czas temu uznałeś moją zagadkę za zbyt łatwą, teraz zamiast zagadki będzie pytanko. A pytanko będzie dotyczyło tego. Boli nas trochę kręgosłup. Trochę nas boli na przykład z przemęczenia związanego z pracą lub po prostu z wysiłku sportowego. I co polecasz? Masaż relaksacyjny czy masaż bardziej intensywny? Który może nie będzie aż tak miły, ale może pomóc więcej. Co uważasz? Który byś polecał? Jakby na przykład przychodzi do ciebie klient i mówi: panie Przemku, no boli mnie trochę kręgosłup, za 2 dni mam jakieś wydarzenie ważne i po prostu chciałem, żeby czuć się swobodnie. To co mu zaaplikujesz? Taki masaż relaksacyjny, gdzie po prostu jak spa, wychilluje, muzyczkę i wszystko, czy po prostu taki intensywny, jak na przykład mają sportowcy, gdzie poczuje trochę bólu, ale może później będzie czuł się lepiej.
Jeżeli kogoś tylko trochę boli i tylko czasami, ale nie wie, czego będzie bolało przed tym wydarzeniem.
No uznajmy, że zna swój organizm na tyle, że właśnie przez tą pracę lub przez ten wysiłek wie, że taki ból się pojawia na jakiś dzień, dwa, ale on się po prostu za te 2 dni już być w 100% sprawny. Że nie czuć w ogóle, nie tam, że trochę czuje, ale po prostu, bo na przykład, nie wiem, ma wesele i chce potańczyć. No, dajmy taki przykład.
Czyli co jakiś czas go boli, ale chciałby...
Ale z konkretnego powodu, a nie tak, że po prostu boli go regularnie.
Tak. Myślę, że tutaj fajną taką dawką bodźca, jaki można byłoby zadać takiemu człowiekowi, to taki po prostu masaż pomiędzy.
Czyli tu bym poszedł troszkę w kierunku takiego relaksu i troszkę w celu pobudzenia tych mięśni, aby te zakwasy takie pomasażowe nie były zbyt duże, aby ten miły człowiek, o którym na pewno tu wspominasz, aby mógł na tym weselu bioderkami trochę poruszać. Więc fajnie byłoby nawet tylko troszeczkę pobudzić jemu tą krew w tych plecach, aby odciążyć jego tkanki, aby też one mogły się rozluźnić. Natomiast w przeważającej części dałbym takiemu człowiekowi ćwiczenia. Natomiast jakie ćwiczenia, to nie wiem, ponieważ mam danych za mało.
Mhm, rozumiem. No, powiedzmy, że trochę od tej odpowiedzi uciekłeś. No ale dobrze. Jak już byliśmy w tym, powiedzmy, pół żartem, pół serio, w tym krągu filmowym o martwym ciągu, to nie wiem, czy oglądałeś kiedyś taki film Akademia Policyjna. I tam był taki bohater chyba z Azji i on stosował akupunkturę. Co sądzisz na temat akupunktury?
Ogólnie szanuję medycynę wschodu, medycynę chińską, która liczy już ładnych kilka tysięcy lat. Jest bardzo głęboką wiedzą pod kątem ziołolecznictwa i właśnie pod kątem punktów energetycznych naszego ciała. I w sumie chyba według nawet takich nowszych badań są dowody na to, że taka praca faktycznie działa. Więc tu już po części odpowiadam, że jest to fajne. Akupunktura czy akupresura jest bardzo dobrą taką naturalną formą leczenia ludzi. Nie zawsze skuteczną, ale też jak wiele innych jakby metod. Też nie wszystkie metody są skuteczne. Natomiast jeżeli możemy korzystać z niekonwencjonalnych i naturalnych sposobów, które nam nie szkodzą, a mogą po prostu pomóc, no to warto jest spróbować, bo tak na dobrą sprawę wtedy nie musimy nic stracić, a możemy tylko zyskać.
Mhm, rozumiem. Dziękuję za tą wyczerpującą odpowiedź. To jeszcze wróćmy na chwilę do tych mięśni lędźwiowo-krzyżowych, o ile dobrze pamiętam. Myślę, że to może zainteresować naszych słuchaczy. Kiedy albo w którym momencie, jakie bóle powinny nam powiedzieć, nasze ciało powinno nam powiedzieć, że powinniśmy udać się do specjalisty.
Symptomy, objawy odcinka lędźwiowo-krzyżowego powinny jakby skłonić nas wtedy, kiedy będziemy odczuwać takie problemy jak. I jeżeli sami odczuwacie teraz, zaraz będę wymieniać te objawy, jeżeli sami odczuwacie takie problemy, myślę, że powinniście wtedy zgłosić się do terapeuty w swojej okolicy, bądź też do lekarza, który zleci dodatkowe badania. Więc tak, jeżeli odczuwacie problemy w odcinku lędźwiowo-krzyżowym, czyli oczywiście ten, który jest w dolnej części partii pleców, Będzie ból, będzie przyszywający ból, będzie ból taki ala postrzałowy, tak jakby ktoś nas postrzelił. Tak jak będziemy odczuwać takie uderzenie biczem, czyli przez całą wysokość odcinka lędźwiowego. Również kiedy będziemy odczuwać prądy, które będą nam przechodzić przez pośladek do uda, do stopy. Jeżeli również będziemy czuć, że może mamy mniej siły w jednej nodze, kiedy może prowadzimy samochód, to może odczuwamy właśnie też, że jedna noga jest słabsza od drugiej przy używaniu pedałów. Powinniśmy jakby wtedy się zastanowić nad tym, czy to nie jest akurat już odpowiednia pora na to, aby udać się do osoby, która nam w tym pomoże.
Mhm. Dziękuję. I najlepiej udać się do?
Do terapeuty. Do terapeuty, fizjoterapeuty, terapeuty manualnego, masażysty, lekarza.
Mhm, rozumiem. Dziękuję w imieniu naszych słuchaczy. Tak jak Przemek wspominał, jeśli któryś z tych objawów jest obecny u Was, to najlepiej skierować się do fizjoterapeuty, terapeuty lub po prostu lekarza. To już chyba na tyle w dzisiejszym odcinku.
Nic dodać, nic ująć. Chociaż jeszcze coś można dodać. To jeszcze tak.
Oczywiście. Pozostaje nam życzyć Wam dobrego tygodnia, dobrego weekendu.
<clears throat> I oczekujcie naszego kolejnego odcinka.
Do widzenia.